Był zwyczajny letni dzień, a jednak to właśnie w tym dniu ślad po trzydziestoletniej Jowicie Zielińskiej urwał się całkowicie. Jowita Zielińska, lat trzydzieści jeden. Szczupła, ciemne włosy, zawsze spięte w kucyk albo w kok, kiedy szła do pracy. Mieszkała w Lisinach, małej wsi w gminie Rogowo. Nie była osobą, która rzucałaby się w oczy. Skromna, spokojna, zwykłe życie, zwykłe obowiązki. Praca, dom, rodzina. Każdy dzień podobny do poprzedniego. Budzik, rower, bus, sklep w Rypinie. Powrót tą samą trasą. Była poukładana. Nigdy nie mówiła o żadnych problemach. Nie planowała wyjazdów, nie znikała bez śladu. Tego dnia wstała wcześnie. Było jeszcze chłodno. Rosa błyszczała na